Byliśmy tu na pierwszej randce.
Tak, tak, tak.
<laughs>
Było słonecznie. Byliśmy na rowerach. Piliśmy sobie Somersby, gruszka i winogrono. I sobie sąciki, tak, i szelki sobie jedliśmy.
Jedliśmy żelki.
A jeszcze wtedy nie było z nami pieska.
Tak.
A teraz jesteśmy z pieskiem. Tak, piesek? Fajnie. Dużo się nie zmieniło. Dalej łąka piękna jest.
No.
Pamiętasz, jak się poznaliśmy?
Tak, to...
Byliśmy tacy młodzi.
<laughs> To było na twojej studniówce, na którą miałam nie iść, bo się bardzo źle czułam.
Piękni. Na mojej studniówce, no.
Dopadła mnie taka choroba.
No. Wyobraź sobie, że gdybyś tam wtedy nie przyszła, to prawdopodobnie to wszystko by się nie zdarzyło.
To prawda.
No. Tak. Przyszliśmy z kimś innym, a, a wróciliśmy razem.
<laughs> No.
Ale tu byliśmy młodzi, nie?
No. Tata w ogóle jak się zmienił, nie?
Jezu. No.
Mega.
Tak, a tu byliśmy w górach.
Na pierwszej wycieczce.
Na pierwszej wycieczce górskiej. Bo to było w, na Malinowską Skałę, tak?
Tak.
Tak było, no. Co tu jeszcze mamy?
Tak było.
O, nasz pierwszy Sylwester.
Mhm.
Przytuleni, zakochani. Super. No to co to była za impreza?
To ee, osiemnastka Natalii.
A, okej. Okej.
I dość szybko od razu zamieszkaliśmy, nie?
No. Nie wiem, po roku, po roku chyba, no.
Już po roku? Mhm.
Zgadza się. Jeszcze to były czasy covidowe,
Tak.
więc wszystko było na hip hura, ale udało się. Później piesek.
Mm.
Adoptowaliśmy go.
Od razu wiedzieliśmy, że to będzie on.
Tak. Tak. Po pierwszym zdjęciu.
Tak, no. A jak po niego przyjechaliśmy, to od razu do nas przybiegł.
No, to prawda.
Wiedział, że go zabieramy.
Tak. Niesamowicie uśmiechnięty. Nie chcę patrzeć na te zdjęcia, Jezu, jakby wyglądaliśmy. <laughs> Tak.
<laughs>
Mhm. Jakieś głupkowate.
Dużo wyjazdów.
Tak. No, tu z dzieci, dziećmi naszymi, braćmi, z siostrami.
<laughs>
Super.
O, a tutaj lecieliśmy mm, paralotnią, to było super.
Paralotnia. Mhm. Tak.
Byliśmy tutaj także podczas naszych zaręczyn.
No. Mhm.
To niesamowite, że wybrałeś to miejsce.
Symboliczne. Pierwsza randka to jest takie ważne dla nas miejsce.
W ogóle się nie spodziewałam.
Poza tym jest pięknie. Byłaś na mnie zła, że cię gdzieś wyciągam.
<laughs> No, pakowałam nasze rzeczy.
Cię ciągam gdzieś z psem, pakowałaś nas, mówiłaś, że jeszcze musisz sobie paznokcie zrobić przed wyjazdem.
No właśnie.
No i te pierwsze zdjęcia, właśnie jak dostałaś już pierścień mocy,
<laughs>
są właśnie jeszcze z takimi pazurami, które musiałaś niestety poprawić.
No. Ukryliśmy je na tych zdjęciach.
Tak, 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 pamiętam.
<laughs>
Pamiętam tak jak dzisiaj.
A to nasze wakacje zaraz po zaręczynach.
Mhm. No, Bułgaria.
Było super. O, a to nasza pierwsza sesja zdjęciowa.
<laughs> Mhm. Pani magister stresowała się, a wyszło na piątkę.
Tak, bardzo się stresowałam. Dobrze, że byliśmy tam razem.
<laughs> Rzeczy związane z planowaniem ślubu.
Tak, szybko od razu zaczęliśmy to planować.
Szybko, tak, tak, tak. Ale nie było łatwo.
Nie było, to prawda.
Było wiele wyborów, które musieliśmy trochę pozmieniać.
Ale wyszło chyba najlepiej, jak mogło wyjść.
Dokładnie. Zrobiliśmy tak, jak chcieliśmy. I oto jesteśmy.
<laughs>
Razem. Ja, Wojciech, biorę ciebie, Dominiko, za żonę i ślubuję ci miłość, wierność, uczciwość małżeńską oraz że cię nie opuszczę aż do śmierci.
Ja, Dominika, biorę Ciebie, Wojciecha, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Like all the love you get, you don't deserve it. Sometimes I feel my faith is just a burden on you, you, you.
I believe in starting over. I can see your heart is true. I believe in love, you give me reason to. You're the light that lifts me higher, so high up in the sky. I, I think we're gonna fly. I believe in starting over. I can see that your heart is true. I believe in love, you give me reason to.
Trochę tego jest, co?
No.
A to dopiero początek.
So bright you got me through. I believe in you. I believe in you. I believe in you. Whoa, you got me through. I believe in you.